Czarnego Piątku, choć w Polsce tak naprawdę dopiero się rozkręca, raczej nie trzeba już nikomu przedstawiać. Każdy wie, co to za dzień, każdy wie, że tego dnia jest tanio. Ale nie każdy wie to, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Zapraszam Was na listę 10 najciekawszych faktów o Black Friday. A jeśli chcielibyście przekonać się na własnej skórze, co znaczą dobre promocje na Black Friday, koniecznie odwiedźcie stronę megakoszulki.pl, na której znajdziecie produkty przecenione o nawet kilkadziesiąt złotych. Koszulki, bluzy, poduszki czy nawet maseczki na twarz, wszystkie z modnymi, gotowymi nadrukami. Możecie również sami je zaprojektować w specjalnym i intuicyjnym kreatorze. Każdy produkt posiada gwarancję aż 100 prań, także nie musicie się martwić o jakość. Black Friday to idealny moment, aby już teraz planować prezenty świąteczne. Tym bardziej, że z kodem BFPLANETA20 będziecie mieć je nawet taniej o dodatkowe minus 20%. Kod wraz ze wszystkimi linkami zamieszczam w opisie, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Nazwę Czarny Piątek stworzyli policjanci z Filadelfii. Już w latach 50. ubiegłego wieku odnosili się oni w ten sposób do dni bezpośrednio po święcie Dziękczynienia. Czarny Piątek, czy nawet Czarna Sobota były wtedy określeniami potwornych korków na drodze oraz smogu wywołanych masowym wracaniem Amerykanów po świętach do swoich domów. Numer 9. Mimo że nazwa Czarny Piątek poniekąd odnosi się do smogu, a według wielu również do czarnego tuszu oznaczającego w księgowości przychód, zysk, różnego rodzaju aktywiści chcą teraz zmiany nazwy, bo podobno źle się kojarzy. Także nie zdziwcie się, jeśli za kilka lat Black Friday będzie nazywać się Big Friday, czyli Duży Piątek, bo właśnie taką nazwę chcą przeforsować. Numer 8. Pewnego rodzaju przodkiem Czarnego Piątku były parady Świętego Mikołaja w Kanadzie, odbywające się już od 1905 roku w dniu 2 grudnia. Kiedy na końcu parady oczom zgromadzonych ukazywał się Mikołaj, był to oficjalny znak, że sezon świąteczny, a co za tym idzie zakupy świąteczne, czas rozpocząć. Pomysł skopiował amerykański Macy's, które swoje własne parady zaczął organizować 20 lat później. Numer 7. W Polsce raczej nie robiono jeszcze takich badań, ale z amerykańskich wynika, że przeciętny Amerykanin, który odwiedza sklepy z okazji Black Friday, wydaje średnio na zakupy aż 1007 dolarów, czyli prawie 4000 złotych. Jak widać, średnia obniżka cen wynosząca aż 37% działa na Amerykanów jak hamburger. Numer 6. A jak wynika z tego wykresu, nawet większą popularnością niż Black Friday cieszy się Cyber Monday, czyli taki internetowy Black Friday następujący zaraz po nim w poniedziałek. Obecnie zyski podczas Cyberponiedziałku są o nawet 25% wyższe niż podczas Czarnego Piątku. Jaki z tego wniosek? Ludzie po prostu lubią robić zakupy na ostatnią chwilę.
Numer 5. Powstanie Cyber Monday przypisuje się właścicielowi strony shop.org, który już w 2005 roku zauważył, że zaraz po Czarnym Piątku z jakiegoś powodu ma miejsce znaczny skok w zakupach internetowych. I to aż o 77%. To właśnie ta obserwacja doprowadziła do powstania siostrzanego święta Czarnego Piątku, czyli cybernetycznego poniedziałku. Numer 4. Na Black Friday nie każdy przedsiębiorca postępuje jednak fair, dlatego pewien internauta, Polak, stworzył stronę fakefriday.org, która ma za zadanie prześwietlać ich uczciwość. Po wpisaniu nazwy produktu lub najlepiej wklejeniu linku do niego, sprawdzicie, czy jego cena rzeczywiście jest obniżona, czy może tuż przed Black Friday była sztucznie zawyżona. Tak jak na przykład cena tego okapu Franke Cloud w pewnym polskim sklepie RTV AGD. Tylko spójrzcie, przez pół roku jego cena wynosiła około 12 tysięcy złotych, a tu nagle w listopadzie skoczyła aż do 17. Numer 3. Inna rzecz, na którą powinniście uważać w Black Friday, to oferowanie sprzętu elektronicznego, szczególnie komputerów, o znacznie gorszych komponentach. Bo wiecie, nawet jeśli dany model laptopa na pierwszy rzut oka wygląda tak samo i jesteście oczarowani jego obniżoną ceną, sprawdźcie lepiej, czy sprzedawca nie oferuje przypadkiem egzemplarza o znacznie gorszym procesorze, pamięci czy karcie graficznej. Numer 2. Według ankiety Retail Menot aż 12% osób robiących zakupy w Black Friday jest pijanych. Może wynikać to z dwóch rzeczy. Że alkohol trzyma ich jeszcze po święcie dziękczynienia, a wiele osób w kolejkach pod sklepami ustawia się jeszcze w nocy, lub że po prostu robienie zakupów fizycznie w sklepie tego dnia to istna walka i trzeba się trochę znieczulić. Numer 1. Kiedyś to były czarne piątki. W 2011 roku największy na świecie sklep Walmart złamał Black Friday'ową tradycję i swoje sklepy otworzył już w czwartkowy świętodziękczynny wieczór. W ten sposób zepsuł też trochę rodzinną tradycję, bo Amerykanie zamiast siedzieć razem przy stole, pognali do sklepu po tani telewizor. Wyobrażacie sobie, aby w Polsce Biedronka ogłosiła podwójne punkty na gang fajniaków, jeśli tylko zakupy zrobicie w wigilijny wieczór? Okej, tym podwójnym jak podbródek, gdyby jeden nie wystarczył akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o stronie megakoszulki.pl, gdzie z okazji Czarnego Piątku czekają na Was mega promocje na koszulki, bluzy i wiele innych akcesoriów z olbrzymim potencjałem prezentowym. Pamiętajcie, że kod BFPLANETA20 dodatkowo obniży ich niską już cenę o kolejne 20%. Linki znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!